Dlaczego trudno jest uciec od próżnej chwały? Ewagriusz pisze: trudną rzeczą jest uciec przed duchem próżnej chwały, bo już samo to, że uda ci się z niej oczyścić, znowu będzie dla ciebie przyczyną próżnej chwały. No właśnie dlatego mówi się, że pycha jest pierwszym grzechem i najtrudniejszym do pokonania, że można ją pokonać tylko pokorą, czyli prawdą o sobie. Ale jeżeli nawet coś jest prawdą, a zaczynamy sobie to przypisywać, to już dotykamy próżnej chwały. Niektórzy twierdzą, że to w ogóle jest niemożliwe, żeby się uchronić od próżnej chwały, dlatego nie warto się zanadto nią przejmować, tylko po prostu trzeba żyć. Natomiast warto, myślę, znać te zasady, o których też pisze Ewagriusz.